Sport, królowie i kłamcy.
Mister West Dickens!
Ah, Mister Marston!
O proszę, a jednak.
How wonderful to see you, sir.
Wcześniej miałeś problemy z kaką, to teraz z pęcherzem.
How wonderful.
We ready then?
Uh, yes, sir.
Masz jakiś lek na prostatę albo, albo psi psi?
Nearly, sir. Very nearly, sir. I just need some cash to get some hardware fitted to my coach horse.
A widzisz, nie masz. Brakuje ci trochę leków jednak.
You, you what?
Uh, never mind, sir. I can only presume that you have not enjoyed the benefits of a classical education, so I will not take umbrage if some of my allusions sail over your head, sir.
I won't pretend to understand you, but I will endeavor to make you understand me. Either we do this right now, or I put a bullet in you and get on with my day.
Please, I knew you were a violent man, Mister Marston, but I did not think you were a stupid one. We need money to outfit my carriage.
Ale nie spodziewałem się, wiesz co, Dickensie, że ja, że odzyskasz swój kapelusz.
A simple tradesman's vehicle into something more.
Cy, e, sorry, cylinder.
<laughs> And I'm about to tell you how we are going to gain said cash.
W jakiś magiczny sposób ci się teleportował na tą głowę jednak.
Now, I know that you ride very well. So come, sir, to Rathskeller Fork. <laughs>
Jednak.
Let's go, my dear boy. I'll show you the way.
Jednak, czyli o, o tym wyścigu, o którym wspominam na koniec poprzedniej misji, e, to jednak będziemy sobie
So how are you, John?
Okay, all things considered, hopefully we can get through today without running into another army of your satisfied customers.
ścigali się chyba.
Onwards and upwards. I refuse to let the blind stupidity of the proletariat derail my calling in life.
Nothing blind about it. I'd say they saw right through you.
Ah, before knowledge comes doubt, my dear boy.
Everybody knows you're as crooked as a dog's hind leg, West Dickens.
I resent that implication, John.
I wasn't implying. I was telling. If you're such a successful businessman, what are you doing living in a cave?
Delightfully Dickensian, isn't it?
If you say so.
Are you familiar with the concept of philanthropy, John?
I'm surprised you are.
Oh, I don't do any of this for myself, John. I hope you realize that. It's been quite a ride, John, hasn't it?
We haven't gone that far.
What are you shooting at?
That makes your mother.
Put that gun away for once. No, I mean us.
Tak sobie chciałem Jelonka zabić, no.
Ridgewood Farm, Gap Tooth Reach, Plainview. We make quite a team, you and me. Brains and brawn. We should consider a more permanent partnership.
This partnership ends as soon as I have Bill Williamson. I appreciate your help, but I've just about had it with all your schemes. You need to realize what's at stake here.
I know, John, I know. Just win this race and we'll be ready. I give you my word.
Ty, proszę cię, tylko to nie będzie ostatni wyścig, bo ja z, tych, z tego pieniędzy nawet nie mam żadnych.
There's Rathskeller Fork up ahead.
Jakieś marne grosze. Żebym ja takie wyścigi mógł normalnie za kasę urządzać, a nie, a nie jakiś tam twój nędzny sponsoring, gdzie ty bierzesz dziewięćdziesiąt procent, a ja tylko dziesięć procent z wygranej.
To będzie na koniach, czy znowu na jakichś nędznych wozach?
Slow it up now.
Nie pchaj się, Dickens. Mistrz idzie pierwszy. Konia mam dorwać? To jest na koniach? No, kobyłko. To po co ja złoziłem ze swojego konia w ogóle? I z...
Quite a crowd, boy.
Kobyłko, stanuj Dickensa, stanuj Dickensa!
This could be a big
Pięknie! Dobra kobyłka.
Come on.
O, super, na moim koniu oszukam system. Oni nie mają takich dobrych jak... Chyba.
Gentlemen, this will be a fair race. No shooting, stabbing, cliff pushing, rock throwing, cactus grinding, neck lassoing, setting fires,
Żadnego łapania po jajcach, kopa w dupę, strzelania koniowi w zadek, plucia na przeciwnika, tak.
way nor back out.
O! Już! O, fajnie.
Come on.
Mój koń się przestraszył huku pistoletu, fajnie.
Let's go.
No dobra, ale ja jestem na wygranej pozycji, bo mój koń jest trochę bardziej, wy-, bardziej wytrzymalszy od innych.
Yeah. Come on.
No i co powiecie?
See you later. Out of my way.
Teraz staminę odnowię i będzie dobrze.
I ain't waiting around.
O!
Yeah.
No i co, chłopaczki? Co powiecie? Słabe koniki macie. Już widzę te pieniążki w moich dłoniach. <laughs> Te marne dziesięć dolarów, które zarobię z tego wyścigu. Co ja mogę z nimi zrobić? Nie wiem, może wydam je na wódkę? Hmm? Upiję się w tej grze, bo to tak samo fajnie wygląda jak w G T A cztery. Upijcie się. Przewraca się na wszystkie strony. Wiesz, tam w G T A trochę zabawniej, bo więcej samochodów jest, to można się o coś potknąć.
Come on.
Let's go.
Ciekawe, czy dużo drogi mi jeszcze zostało w tym wyścigu, czy nie? Bo już tak widzę, widzę ten puchar w moich rękach. To pierwsze miejsce na podium. Wszystko co najlepsze dla mnie będzie. John powinien zmienić chyba sobie trochę profesję. Zostać zawodowym ścigantem. Jockeyem by został, kurczę. Niezłą karierę by miał przed sobą.
Come on.
O, prawie mi... Wow, jaki sprinter! No na ostatniej prostej chyba będzie mi się obrać. Oj, oj, oj. Nie tędy. Prawie bym źle skręcił.
Yeah.
No patrz, że ktoś się do mnie zbliżył nawet.
Come on.
O, chyba meta jest już blisko, bo widzę, że mieścina jest. To raczej tam będzie już meta. Jest meta. Jupi, wygrałem! Mam nadzieję, że tym razem uczciwie, bez żadnych tam komplikacji w postaci z, z próby zabicia mnie.
Saw he conquered. <laughs> What a fantastic spectacle, John. Let's take a moment to bask in the glory of our victory.
Have we got enough money now?
Yeah, yeah, all right, all right, all right. Uh, yes, once Seth and Irish have furnished their side of the bargain, I think we should be ready.
Seth już skończył.
What a team we've assembled, don't you think?
Został tylko Irlandczyk.
A bunco, a grave robber, and a drunk. How could things possibly go wrong?
Jesteśmy jak drużyna A. Były ten, były bandzior, jakiś oszust, yy, koleś, który okrada groby i pijak. Normalnie jesteśmy to super ekipą. O, znowu jakiś... Znowu jakiś ten... Quest poboczny. Kurczę, aż żal, żeby tego nie zrobić.
I'm gonna die alone. <laughs> Hey, partner, I need your help.
You and every other fool around here.
Masz takie brudne spodnie, jakbyś tam narobił w nie, wiesz?
They took my love. They stole Jeb's heart and they, they took her away.
To jednak, wiesz, nie pomogę ci. W tej sprawie nie, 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 na pewno nie.
What, what are you talking about, friend?
They took my love. They took Jeb's love, By them gangsters, they hide out of tumbleweed.
Znowu do Tumbleweed.
Can you help me, partner?
Ludzie, dajcie mi spokój z tym Tumbleweed.
Partner, can you help me?
Ah, I doubt it.
<laughs> Ja się boję duchów.
But if I head up that way, I'll see what I can do.
Help a fella out, partner.
<laughs> Nie lubię tych historii mrocznych. Takie creepypasty to sobie możecie wsadzić w dupę.
What are you still doing here?
Do Tumbleweeda, tak? Ale nie muszę tam jechać. Nie, to jadę do miasta. O, co to jest? O, znowu. Zabawny koleś tu jest. Eee, tu mam kwiatki, z-, zbierę dla tego gostka. To już następnym razem yy, będę to próbował zrobić i to, tego konika poszukać. Ja jadę do miasta. Posprzedaję tam parę rzeczy. Jest tu diligence? Nie.
Greetings.
W zasadzie mógłbym oszukać system i, i pojechać, yy, s-, po prostu przeskoczyć tam przy pomocy obozowiska, ale chyba pojadę normalnie. A ja chyba nawet nie jadę tak jak mapa, mapa mi pokazuje.
Whoa there.
A, dobra, to tylko naokoło.
Come on.
Pojadę normalnie. To w mieście, tak jak mówiłem już wcześniej, posprzedaję te dwie sztabki złota plus co, co tam jeszcze będę miał. Pff, kupię cokolwiek, no i zapiszę.
Hello.
Może save point kupię tam w Armadillo, bo nie, nie będzie mi się opłacało za każdym razem na tę farmę wracać. Na pewno w którymś momencie będę musiał to zrobić. Dobrze jadę, dobrze jadę. Ej, nie jest tak daleko. Niby cały czas prosta droga.
Come.
A może jakiegoś tam króliczka zahaczę po drodze?
Come on.
Trochę szybko jadę, to nie wiem, czy jakiegoś złapię, ale do... dobra. Jakiś koleś tutaj go poniosło nieźle. Wozem? Myślisz, że kozak jest po całej drodze jedzie? Tędy?
Whoa.
Kuraka im przejechałem, sorry bardzo. Przepraszam, o, przepraszam za drugiego kuraka.
Let's go.
Takie spokojne popołudnie, nic się nie dzieje, żadnych bandytów, żadnych napaści, żadnych morderstw, gwałtów, żadnych zwierzaczków prawie.
Let's go. Let's go.
Nic się normalnie nie dzieje. Tylko spotykam jakichś ludzi na szlaku. Ale przejeżdżam zbyt szybko, żeby się raz z nimi przywitać.
Come on.
Uznają mnie wszyscy za chama i prostaka. Ej, co to było?
Hey.
A, wilki. Spadam, zanim mnie zobaczą. Albo kojoty tam, nieważne. Czy to, czy to.
Come on.
Jakiś pijany tam jeździec po drodze.
Whoa.
Jelonek, to mnie nie obchodziło. I jest nasze kochane miasto. O, i pociąg sobie stał od razu. Na peronie.
Slow down.
Sklepy pozamykali? Nie. Nie, szumowiny jedne. O, jest, dobra. Mam. Już myślałem, że zamknęli, no. By się trochę obraził na nich. Dobry człowieku, pokaż, co tu masz na ladzie. Podziel się swoimi brońmi.
There you go.
Muszę posprzedawać co nieco.
A fine transaction.
Wow! Wow! Dużo złota. Dużo. Tak mi się wydaje, że jakbym zostawił jeszcze to, to dłużej, to było jeszcze więcej warte. Ale trochę potrzebuję pieniążków.
I'm thinking that were mutually beneficial.
Teraz tak. Ten pistolet mogę kupić, ale jakie ma staty?
The marshal may as well hand Armadillo over to them thugs for all he does to stop 'em.
pięćdziesiąt dolców. No nie wiem.
The guns in my shop ain't the only ones need oiling, dearie.
Amunicja mi nie jest potrzebna. A co tam? Trudno, może tam będę żałował.
Nice doing business.
I tak go pewno nie będę używał.
Good. I got what I need.
Now stay safe. Jeb Murphy's
Power ma lepszy. Power ma lepszy, ma... Zasięg ma gorszy. Wolniej strzela.